Wąsuś już jest mokry. Teraz idę mieszać klej i się nawodnić, żeby wąsuś czasem wam się nie przewrócił, nie? Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny dzień na Wąsusia budowie. Mamy już całą ścianę wyklepaną i dzisiaj będziemy ciągnąć siatkę z klejem. Wąsuś już uciął piankę i przetarkowałem wszystkie łączenia. Tylko muszę tam jeszcze wkleić kawałek styropianu, bo Wąsuś musi uciąć jeszcze stary zawias od stodoły, nie? To jest Wąsusia rusztowanie. Proszę się nie śmiać. Tu jest drabina, tu jest taka przyczepka, dwie deski, styropian i znowu deska, nie? Trochę nie po fachowemu, no ale cóż, nie? Jak wąsuś spadnie, to jednego czereśniaka na świecie będzie mniej. No, zaraz mieszamy klej. Wąsuś kupił 6 worków i jedną rolkę siatki. Mam nadzieję, że starczy, a jak nie, to wąsuś pójdzie do sąsiada. Wąsuś zrobi już kawałek. Tam nie robię na razie, bo przykleiłem jeszcze kawałek styropianu. I teraz lecimy dalej. Robię sam jak coś. Tu jest 60 metrów. Zobaczymy, ile wąsuś da radę zrobić sam. Na początku bierzemy siatkę przed klejem i wycinamy sobie na belkę, nie? Zakładamy tutaj, o, tak jak musi być. Wycinamy. Przykładamy tutaj i wycinamy. Tutaj nam też będzie przeszkadzać. Dobra, mamy przygotowane. Sobie zaczepimy i walimy sobie klejem. Nie piszcie w komentarzach, że wąsuś jest czereśniak, bo wąsuś nie jest czereśniak. Tylko tak piszą ci, którzy siedzą przed telefonami. Kto robi na elewacjach, tak jak wąsuś nieraz, to wie, o co chodzi, nie? Nie oklejam belek, bo to jest tylko chlew. Sobie okleimy tylko tam blachę, żeby nie uwalić.
Samemu robi się trochę tchy'u, no ale chociaż robię po swojemu, nikt mi się nie wtrąca. Jak coś będzie pękać, to będę miał winę tylko dla siebie, nie? Nie kołkuję, bo tu jest zadaszone. Wiatru nie będzie. I chociaż nie będzie widać kołków, jak będzie mróz, nie? Wąsuś kołkuje tylko na szczytach wysokich. A tak to jest głupota moim zdaniem, nie? Jak jest dobrze przyklejone, to dużo pianki dałem, więc nie powinno nic się dziać. Wiadro starcza na dwa paski. To dwa paski będziemy tankować klej. I jakoś to pójdzie, nie? Wąsuś nie robi jak czereśniak, bo niektórzy robią siatkę na gwoździe i na to dawają klej. Ale to tak się nie robi. Jest na pewno lepiej, wygodniej, człowiek się nie ubrudzi. No ale nie jest po fachowemu, nie? A znam dużo ludzi, to tak właśnie siatkę robią. Grunt, żeby dobrze zatopić siatkę. O, piórem sobie ściągniemy. Tylko wszystko mi schnie, ale jakoś damy radę. Jak już naprawdę będzie schło, to sobie weźmiemy psikawkę do wody i będziemy sobie psikać. No ale będziemy szybko robić, to nic nie będzie się działo. I teraz z dołu do góry. O. I wygląda zaje fajnie.
Pamiętajcie, żeby na pierwszy raz zakryć wszystkie krzywizny. Na drugi raz wyrównacie to, nie? Najważniejsze, żeby o, takie dziury byle jak, ale żeby było dołożone, nie? Bo na drugi raz będzie szybko schło, więc tak się nie robi, nie? Lepiej się przyłożyć za pierwszym razem, dołożyć kleju, a później już tylko mgiełkę zrobić. Dobra, i lecimy następnym. Patrzcie na wąsusia rusztowanie. Jak wąsuś musi chodzić. Wąsuś zakleił tą ścianę styropianem, a tutaj jakieś trzmiele mieli gniazdo, widzicie? I wszędzie w dziury mi wchodzą. I tutaj właśnie widziałem, żeby w tą dziurę właśnie wleciała, nie? Wąsuś trochę dba o przyrodę, nie? Bo wąsuś jest ekologiem, przyrodnikiem, czy jak to się zwie. I trochę wąsusiowi szkoda tych trzmieli, nie? Tylko dobrze, że oni nie gryzą, nie? Zrobiłem już tyle. 4 paski, wąsuś już jest mokry. Teraz idę mieszać klej i się nawodnić, żeby wąsuś czasem wam się nie przewrócił, nie? Jak zawsze musiała kielnia wpaść do kleju. Dzisiaj kolejny dzień na wąsusia w budowie. Klej już ładnie wysechł. Teraz sobie sprawdzimy pion i linię taką długą poziomicą. Pion, oczko idealne. Wszędzie dolega, widzicie? I wąsuś to zrobił bez tarkowania. Teraz linia. Widzicie? Jak pięknie wszędzie dolega.
I teraz powiedzcie, po co tarkować? Tarkują tylko czereśniacy, wąsuś tylko przetarkował złącza. Bo wiecie, na złączach jest takie nierówności, nie? A płyta, jak się zgrywa z drugą płytą, to musi być prosto, nie? Wąsuś dzisiaj będzie robił siatkę u góry i te dwa małe ściany. Utniemy sobie styropian tam u góry do równego poziomu. Wstawimy narożniki, utniemy piankę i lecimy metry. Jak klej dobrze wyschnie, to walniemy sobie klejem i następnie będziemy malować. Też wąsuś nie wie, czy tu położyć same krawężniki i zalać betonem, czy położyć kostkę, nie? Kostka by wyszła na pewno drożej, nie? A beton wąsuś by ładnie zatarł i będzie gitara, nie? Piszcie w komentarzach, co mam zrobić. Albo co wy byście zrobili. Tak wygląda wąsusia robota. Ładnie, gładziutko, równiutko. Narożnik zrobiony jak na pierwszy raz ładnie. Ale znając was, to i tak powiecie, że krzywo. Ale wąsusiowi to gila. Narożniki ładnie do pionu. Tutaj trzy narożniki też się ładnie łączą. Tutaj zdrapiemy jeszcze klej, bo zaraz powiecie, że wąsuś jest czereśniak. O. I teraz zaje fajnie to wygląda. Zostało nam tylko pół metra i mamy gotowe. Ale nie wiem, czy tam na górę wchodzić, bo mi zostało tylko tyle siatki. Może starczy, może nie, ale myślę, że nie. I zostało mi tylko tyle kleju. Więc sobie to odpuścimy. Ściana ładnie wyschła. Trochę maziaje są, bo już oczywiście ciągło, jak to latem.
Jak na pierwszy raz to jest zaje fajnie. Tylko tutaj zahaczyłem siatką i taka dziura jest, nie? To jest jedyny mankament na tej ścianie. No i oprócz oczywiście tych maziajów, nie? Ale ich nie będzie, nie martwcie się. Na drugi raz wątuś tak zrobi, że będzie gładziutko, jak normalnie bym robił gładzią, nie?